Cześć! Chciałam Wam pokazać album, jaki wykonałam jako pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Ma on rozmiar 20 na 16 cm i został wykonany z dwóch kolekcji papierów od Paper Heaven. Jedna to Złota Dama, a drugie to Złote Sny. Na pierwszej stronie mamy ramkę na zdjęcie. Na drugiej stronie jest mała książeczka, mieści zdjęcie 10 na 15 oraz klapka unoszona do góry. Po prawej stronie jest kieszeń na zdjęcia na formacie 10 na 15 oraz otwierana strona. Zaraz pokażę, jak się otwiera. No właśnie tak, są zamontowane magnesy, które trzymają dość mocno. Kolejna strona to pionowy wodospad na zdjęcia oraz poziomy wodospad na zdjęcia. Wszystko zamykane oczywiście na magnesy. Kolejna strona to dość pojemna kieszeń na duże formaty zdjęć oraz mniejsze. Dodatkowo klapka, w której zmieściła się książeczka na zdjęcia 9 na 13, ale z drugiej strony również 9 na 13. Kolejna to otwierana strona do góry oraz ostatnia strona mieszcząca książeczkę, w której się mieszczą zdjęcia 10 na 15. Nie jest to duży album, ale pomieści zdjęcia z tej ważnej uroczystości. Dziękuję bardzo. Pa!